Witamy w Akademii Wychowania Fizycznego w Katedrze Dietetyki.
Jesteśmy w pracowni technologicznej Zakładu Żywności i Żywienia.
Chciałybyśmy przedstawić dzisiaj kilka fajnych pomysłów na drugie śniadania dla dzieciaków. Takie śniadania z łatwością mogą być zabrane do szkoły.
Zależało nam na tym, aby były to posiłki smaczne, zdrowe, kolorowe, ale też proste w przygotowaniu dla rodziców.
Pierwszy pomysł to przygotowanie smoothie w dwóch wariantach, mlecznym i bezmlecznym. Smoothie bezmleczne może być oczywiście na bazie samych warzyw, ale ponieważ dzieci lubią smaki słodkie, to mamy tutaj mieszanie warzyw i owoców, w sensie takim, że mamy liście szpinaku do smoothie, kiwi, banany i dla podkręcenia smaku ananas. I wszystko to sobie blendujemy z wodą mineralną. Druga wersja smoothie mleczne na bazie mleka. Tu mam akurat zwykłe, ale oczywiście jeżeli się zdarzy, że dziecko nie może, ma alergię na białko mleka krowiego na przykład, to można to zastąpić jakimś mlekiem roślinnym. I nasza propozycja to zrobienie szejku smoothie z truskawkami, dla zagęszczenia trochę banana i miód dla smaku słodkiego.
Kolejną propozycją posiłku jest wrap w cieście naleśnikowym, tradycyjnym cieście naleśnikowym, którego skład to jajka, mąka, mleko, no oczywiście sól i pieprz. Danie można wykonać na słodko i na wytrawnie, no tak żeby uatrakcyjnić dzieciom posiłek. Może pierwsza wersja na słodko.
Na słodko nasza propozycja to wykorzystanie takich owoców sezonowych. Robi się coraz chłodniej, więc pewnie każdy ma ochotę na szarlotkę z jabłkami i z cynamonem. No i taka propozycja, czyli naleśnik z serkiem twarogowym. Może to być serek twarogowy, może to być serek homogenizowany. Ważne, żeby był naturalny, bez jakichś dodatków. Do tego nasze polskie jabłka, które powinny zostać skarmelizowane z odrobiną cukru i cynamonu. No i taki twarożek wraz z tymi jabłkami umieszczamy w gotowym naleśniku i jest to naprawdę fajna propozycja na słodkie drugie śniadanie. Pierwsze nadzienie to nadzienie na słodko z serkiem homogenizowanym. Do takiego serka ta nasza wcześniej już omawiana szarlotka, czyli jabłuszka skarmelizowane z odrobiną cukru trzcinowego, do tego cynamon. Wszystko zawijamy. Tutaj oczywiście opcja zawinięcia jest dowolna, możemy zawinąć jak naleśnik, możemy zawinąć bardziej jak tortilla i takie coś umieszczamy w pudełeczku i dajemy dla naszej pociechy do szkoły. Będziemy z gotowym od razu. No. Pamiętajmy, że jemy także oczami, głównie oczami właściwie, także posiłek dla dziecka powinien być jednak kolorowy, powinien zachęcać do tego, żeby dziecko z przyjemnością spożyło go w szkole.
Drugą propozycją na wytrawnie jest pasta jajeczna, odżywcze białko. Również tutaj mogą być zrobione dwie wersje z dodatkami różnego rodzaju, albo ze szczypiorkiem, albo z koperkiem. I taką pastą nadziewamy naleśniki i jest to doskonała przekąska na przykład drugiego śniadania w szkole. Pastę taką możemy doprawić albo w wersji lżejszej jogurtem, albo w cięższej troszeczkę z dodatkiem majonezu czy też musztardy. I tak naprawdę sól, pieprz czy inne przyprawy mogą być takie, które będą trafiały w gust naszego dziecka. Naleśnik przygotowany na wytrawnie składa się z nadzienia jajecznego, jajka, ugotowane jajka można zetrzeć na tarce, można zmielić blenderem. Dodajemy odrobinę jogurtu, w wersji bardziej bogatej majonezu, troszeczkę doprawiamy musztardą, no i oczywiście sól, pieprz. Ważny jest też smak, czy to może być koperek, ja osobiście lubię koperek, ale też może być wersja ze szczypiorkiem, albo po prostu ze zwykłymi przyprawami, takimi, które dziecko lubi. Taką pastę również nakładamy do środka na naleśnik. Również tutaj to, jak uformujemy ten naleśnik, to też należy do naszej inwencji twórczej. Albo może być to w formie rulonu, bądź też w formie koperty, tak żeby można było dobrze złożyć do śniadaniówki. Można również pokroić na mniejsze, tak żeby podczas przerwy dziecko mogło spożyć jedną część, podczas drugiej przerwy kolejną. I tak przygotowane danie, oczywiście również udekorowane kolorowymi warzywami, ulubionymi. Akurat mamy sezon na pomidory, więc umieściliśmy pomidory, ale może to być równie dobrze papryka, mogą to być inne warzywa sezonowe.
Propozycja to dip na bazie jogurtu z takimi słupkami warzyw. Tutaj też oczywiście pełna dowolność, może być marchewka, może być seler naciowy, mogą być ogórki, papryka, tak żeby to było smaczne, zdrowe i kolorowe.
No i to wszystko podane z jogurtem. Oczywiście jogurt może być wymieszany albo z dowolnymi ziołami, albo z innymi przyprawami. Może być również w opcji sosu czosnkowego, jeżeli dzieci tego typu smaki lubią. Pierwsza z propozycji oczywiście również zapakowana w poręczny pojemnik. W jednej części umieszczony dip. Tutaj akurat nasza propozycja to dip z odrobiną mięty. Polecam, bardzo, bardzo fajny, orzeźwiający smak. Do tego oczywiście słupki papryki, ogórka i marchewki. Bardzo ważne jest to, że nawet jeżeli nie znamy się na tym, jakie składniki znajdują się w poszczególnych owocach czy warzywach, to różnią się one między sobą kolorami i warto, żeby różne kolory warzyw i owoców pojawiały się na naszym talerzu. Wtedy możemy mieć pewność, że na pewno <laughs> dostarczymy do naszego organizmu różne potrzebne fitozwiązki.
Kolejną propozycją jest przygotowanie humusu. Humus właśnie możemy też podać z przygotowanymi warzywami w ten sposób jak tutaj do dipów, czyli pokrojone w słupki ulubione warzywa naszej pociechy. Jak również możemy go podać z chlebkiem tostowym. Chleb tostowy też bardzo, takie tosty przygotowane też dzieci bardzo preferują. Humus z ciecierzycy. Samodzielnie możemy go przygotować w domu. Wystarczy ciecierzyca czy z puszki ze słoika jest dostępna, także nie ma problemu. Pasta tahini, olej sezamowy, odrobina soku z cytryny, czosnek i różnego rodzaju ulubione przyprawy, na przykład papryka. Wtedy otrzymamy humus paprykowy. Także jest to też jedna z propozycji dla dzieci, dla urozmaicenia właśnie posiłków, które mogą ze sobą zabierać.
Doskonałą alternatywą słodkich posiłków dla dzieci będzie deser na bazie mleka, mleka kokosowego, tapioki i czekolady. Deser rozpoczynamy od nalania odpowiedniej ilości mleka. Następnie dodajemy
A ciastka to nie.
tapiokę.
Oczywiście, jeżeli dziecko nie lubi tapioki, może to być kaszka, może to też być ryż. Odrobinę mleczka kokosowego i mieszamy. Mieszamy tak długo, aż tapioka nie nabierze przezroczystego koloru i całkowicie wpije mleko. Gotowy deser posypujemy czekoladą. Mogą to być również owoce zmiksowane. Do takiego deseru możemy także dodać świeże owoce.
I ostatni dzisiaj przepis to ciasteczka owsiane z bakaliami. To jaki będzie skład tych ciasteczek, to zależy od nas. Składniki, które oczywiście pojawić się muszą, to płatki owsiane. Ja akurat wykorzystam płatki górskie. Do tego miód, odrobina mleka, tak żeby ta masa się skleiła. Moja propozycja to dodanie mieszanki orzechów, dodanie rodzynek. Możemy oczywiście równie dobrze dodać żurawinę. Też takie ciastka wtedy bardzo dobrze smakują. Ja już przygotowałam gotowe ciasteczka. Właśnie za chwilę będę wyciągać je z piekarnika. Takie ciastka owsiane możemy dać swojemu dziecku na deser do szkoły. Tutaj moja propozycja to kilka ciastek owsianych, garść mieszanki orzechów, garść rodzynek. Równie dobrze możemy dorzucić także kilka borówek i taki piętrowy deserek myślę, że przypadnie do gustu każdemu dziecku.
Nasze końcowe produkty, smoothie w dwóch wersjach, bezmleczne warzywa z owocami i na bazie mleka same owoce, tak bardziej na słodko.
Na drugie śniadanie wrapy w dwóch odmianach. Pierwszy to ten na słodko z jabłkiem, cynamonem i twarożkiem. No i druga wersja, wersja bardziej wytrawna, czyli wrapy z pastą jajeczną, także w dwóch odmianach, ze szczypiorkiem, z koperkiem, no i do tego oczywiście jakieś warzywa sezonowe.
Tutaj hummus przygotowany z tostami, z dodatkiem szczypiorku i też pomidorków.
Dip jogurtowy z ulubionymi warzywami pokrojonymi w słupki, tak żeby wszystko można było bez problemu w szkole zjeść.
Deser z tapioką, czekoladą i owocami.
Oraz ciasteczka owsiane z bakaliami i tutaj zaproponowałam jeszcze świeże borówki.